Aneta Pierścińska, zapraszam na środowe wydanie Kuriera Ostrowieckiego. Pielęgniarki szpitala chcą tysiąc pięćset złotych podwyżki.
Wiem, że zarabiają niedużo.
Świąteczny nastrój na ostrowieckim rynku.
Jest to sposób na pokazanie tradycji, na pokazanie tego, że mamy bogate tradycje.
Poezja i muzyka w kolegiacie Świętego Michała.
Zapomniano o Bogu jedynym, gorejącym krzewie, stróżu naszym.
Na ręce dyrektora szpitala trafiło pismo od Związku Zawodowego Pielęgniarek. Znalazły się tam trzy punkty. Jeden z nich dotyczy wzrostu wynagrodzeń dla pielęgniarek zatrudnionych w ZOZ-ie.
dwudziestego trzeciego marca Ogólnopolski Związek Pielęgniarek złożył na ręce dyrektora szpitala pismo, w którym była petycja dotycząca realizacji tych trzech postulatów.
Pierwszy punkt dotyczył spraw organizacyjnych, spraw braku pielęgniarek, spraw związanych z tym, iż pielęgniarki częstokroć wykonywały czynności, które mogliby wykonać inni pracownicy. Prawdą jest, proszę Państwa, że robiłem audyt potrzeb pielęgniarskich i do zapewnienia bezpieczeństwa funkcjonowania szpitala brakuje mi trzydzieści dwie pielęgniarki. Oszczędności generowane na bezpieczeństwie pacjentów nie mogą dłużej mieć miejsca i wystąpiłem do Powiatowego Urzędu Pracy natychmiast o skierowanie na staż dziesięciu pielęgniarek, pięciu salowych. Mam zapewnienie pana dyrektora, że nad sprawą się pochyli. Ja będę musiał dotrudnić kolejne pielęgniarki, kolejne salowe. Ale wracając do wątku. W drugim punkcie pielęgniarki, których pracę doceniam, których szanuję, które szanuję i wiem, że zarabiają niedużo. Ale propozycja, która została przez nich skierowana, a więc podwyżka minimum tysiąc pięćset złotych na osobę z wyrównaniem od pierwszego stycznia dwa tysiące piętnastego roku, kosztowałaby by szpital w roku dwa tysiące piętnastym ni mniej, ni więcej, tylko dziewięć milionów dodatkowo, dziewięć, około dziewięciu milionów sto sześćdziesięciu tysięcy złotych.
Pragnę dodać, że jeśli ujemny wynik finansowy przekracza wartość amortyzacji, która na ten rok planowana jest na wysokości cztery i pół miliona złotych, to wtedy jest, jest obowiązek albo likwidacji szpitala, albo jego przekształcenia w formie komunalizacji bądź prywatyzacji. I trzeci punkt y, był taki, iż pielęgniarki zaproponowały, y, poprosiły, y, żebym y, zapewnił, że przez trzy lata y, nie pogorszą się dla nich warunki pracy i płacy. Punkt trzeci, inaczej, punkt drugi, realizacja punktu drugiego wyklucza realizację punktu trzeciego, bo wtedy jest likwidacja szpitala. Jeszcze raz powtarzam, cenię pracę pielęgniarek. Ich pensje są wynikiem wieloletnich zaniedbań systemowych i innych. Ale nie byłem w stanie, szczególnie w, w ciągu trzech dni, sprostać tym wymaganiom i z mocy prawa yy, niestety znajdujemy się w sporze zbiorowym.
Protest pielęgniarek może pogorszyć już i tak złą kondycję finansową szpitala. Ostrowiecki Z O S jest zadłużony na ponad dwadzieścia jeden milionów złotych, a w dwa tysiące czternastym roku wygenerował stratę w wysokości ponad dwóch milionów złotych.
W roku dwa tysiące czternastym yy, wynik finansowy wypracowany był ujemny i osiągnął wartość około dwa miliony, ujemną wartość minus dwa miliony osiemset pięćdziesiąt tysięcy. To jeszcze nie jest tragedia, bo jest to kwota poniżej wartości amortyzacji, więc nie jest y, y, dobrze, ale w, może jeszcze nie tragicznie, ale o wiele bardziej istotne i bardzo, bardzo niebezpieczne jest zadłużenie szpitala. Zadłużenie szpitala, które na koniec dwa tysiące czternastego roku wyniosło dwadzieścia jeden milionów siedemset złotych. Na koniec każdego roku z ośmiu lat do tyłu nie było takiego zadłużenia.
Było to najwyższe zadłużenie w historii ośmiu lat na koniec roku kalendarzowego. Z tego, proszę Państwa, osiem milionów to y, zadłużenie natychmiast wymagalne, które po pierwsze generuje odsetki, ale to również nie jest najgroźniejsze, tylko y, najgroźniejsze jest to, że to są sprawy już będące u komornika, sprawy będące w sądzie albo sprawy będące na etapie windykacji przedsądowej. <coughs> Przepraszam. Taka sytuacja stwarza tak dużego, ta, taka sytuacja tak dużego zadłużenia natychmiast wymagalnego stwarza niebezpieczeństwo zajęcia kont bankowych i yy, zagrożenia funkcjonowania szpitala.
Szpitalowi brakuje już pieniędzy na bieżącą działalność. Sytuację jeszcze bardziej pogarsza termomodernizacja, która zdaniem obecnego dyrektora Z O Z u była niepotrzebna. Na ten cel szpital zaciągnął ponad jeden milion siedemset tysięcy złotych kredytu. Dlatego teraz nie ma zdolności kredytowej.
Zdolność kredytowa została znacznie obniżona i między innymi została obniżona przez, moim zdaniem, wykonanie bardzo ładnej, ale nie w pierwszej kolejności ważności potrzeb inwestycyjnych. Chodzi mi o termomodernizację szpitala, za którą szpital otrzymał skrzydła biznesu. Kosztowało to, proszę Państwa, dwa miliony osiemset tysięcy. Z tego trzysta tysięcy wydał szpital z własnych środków, a blisko milion siedemset musiał wziąć pożyczki. Wprawdzie nie bardzo wysoko oprocentowanej, ale spowodowało to, że wydano pieniądze na, moim zdaniem, nie najbardziej ważne sprawy. W tym momencie ja nie mam pieniędzy na to, aby zrealizować postulaty yy, pracownicze, o których za chwilę. Nie mam pieniędzy, żeby serwisować sprzęt. Nie mam pieniędzy, żeby zakupić yy, sprzęt, który ulegnie yy, yy, uszkodzeniu. Yy, wydaje mi się, że yy, popełniono błąd. Ja również jestem estetą i chciałbym widzieć swoją firmę piękną na zewnątrz, ale przede wszystkim chciałbym widzieć firmę, która może realizować swoją misję.
Dyrektor liczy, że w trakcie negocjacji dojdzie do porozumienia z pielęgniarkami. Zatrudnienie nowego personelu medycznego winno poprawić ich warunki pracy. W tym roku w planach był uwzględniony wzrost wynagrodzeń dla pielęgniarek. Negocjacje zapowiadają się bardzo trudne. Jeżeli dyrektor Z O Z u chciałby spełnić żądania pielęgniarek, to szpital potrzebowałby dodatkowo dziewięć milionów złotych. Spełnienie tych postulatów oznaczałoby początek likwidacji placówki bądź konieczność jej przekształcenia ze względu na wynik finansowy.
W planie finansowo-rzeczowym na rok dwa tysiące piętnasty przewidzieliśmy wzrost płac. Przewidzieliśmy wzrost płac wynikający nie tylko z podwyżki płac, ale również z konieczności zatrudnienia tej części personelu, która wcześniej była, który wcześniej był redukowany po to, żeby ciąć koszt.
Nie trzeba wiele, aby ożywić ostrowiecki rynek. Jego otwarta przestrzeń sprzyja organizowaniu imprez masowych. Dzięki starostwu ostrowieckiemu w niedzielę ostrowczanie mieli okazję miło spędzić czas, dokonać świątecznych zakupów i posłuchać muzyki ludowej, która rzadko gości w naszym mieście.
Ta moja łysico, moja złota góro, oj da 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 da. Na tobie jedyna stoi kiejby chmura, oj da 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 da.
Przez kilka godzin opustoszały zazwyczaj ostrowiecki rynek zapełnił się straganami, muzyką i słodkimi zapachami. Było kolorowo i wesoło. Na płycie rynku swoje stragany rozstawili sprzedawcy świątecznych stroików, producenci ciast, chleba, wyrobów mięsnych i gotowych dań. Można było wszystkiego spróbować, ale również już dokonać zakupów na święta. Na kiermaszu swoje wyroby prezentowało kilkudziesięciu wystawców. Wśród nich znane firmy z powiatu ostrowieckiego, w tym Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska, której wyroby cieszyły się największym popytem. Na straganach królowały także stroiki wielkanocne i tradycyjne wielkanocne dania prezentowane przez koła gospodyń wiejskich. Kupujących było bardzo wielu, a że pogoda dopisała, rynek tętnił życiem przez parę godzin. Organizatorem pierwszego wielkanocnego jarmarku było ostrowieckie starostwo.
Jest to sposób na pokazanie tradycji, na pokazanie tego, że mamy bogate tradycje, że mamy czym się chwalić, mamy co pokazać jako powiat ostrowiecki, a Że rynek właśnie do tego powinien służyć, więc cała ta nasza impreza, pierwszy kiermasz tradycji wielkanocnych odbywa się na rynku. Myślę, że dzięki takiej imprezie, ale nie jest to jedyny mój pomysł na ożywienie rynku, niebawem, niebawem będzie następny pomysł co do tego, żeby rynek ożył, wprowadzony w życie. Myślę, że takie imprezy powinny się tu właśnie odbywać. Od tego są, od tego właśnie jest rynek.
Niespokojną noc przeżyli mieszkańcy budynku przy ulicy Sienkiewicza. Nad ranem runęła bowiem część elewacji jednego z bloków. Na szczęście nikomu nic się nie stało. Na miejscu szybko pojawiły się służby ratownicze. Uprzątnięto teren wokół bloku, pojawiły się barierki odgradzające miejsce zdarzenia od ruchu pieszych. Obecnie trwa analiza, jak doszło do tego typu wypadku. Z pierwszych ustaleń wynika, że był to błąd sztuki budowlanej, a nie efekt działania silnego wiatru. Ten w Ostrowcu i okolicach jak na razie nie wyrządził żadnych poważniejszych szkód.
Krzysztof Hapczyn, dyrektor Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego mieszczącego się przy ulicy Gulińskiego, został zawieszony przez Zarząd Starostwa Powiatowego. Powodem takiej decyzji są nieprawidłowości w dokumentacji kierowanej przez niego placówce.
Pan dyrektor nie jest odwołany, tylko zawieszony w swoich obowiązkach kierowniczych do czasu wyjaśnienia sytuacji z związanymi z nieprawidłowościami w placówce.
Sam zainteresowany nie chce komentować tych zarzutów, ale zapowiedział złożenie odwołania od decyzji zarządu. Sprawa może nawet trafić do sądu pracy. Dotychczasowy dyrektor został zawieszony na sześć miesięcy.
W kolegiacie Świętego Michała odbył się koncert Znak Pokoju. Znani muzycy wykonywali muzykę instrumentalną pod wiersze znanych polskich poetów, które recytował Edward Linde-Lubaszenko.
W kolegiacie Świętego Michała odbył się koncert zatytułowany Znak Pokoju, w czasie którego gość specjalny Edward Linde-Lubaszenko recytował wiersze księdza Jana Twardowskiego, Czesława Miłosza, Wisławy Szymborskiej oraz Zbigniewa Herberta. Akompaniował mu zespół De Profundis w składzie Cezary Chmiel instrumenty klawiszowe, Marek Stryszowski śpiew, saksofony oraz Tomek Kudyka trąbka.
Ziemio święta, Uczniowskiego atlasu, z Biblii starej nagimi górami. Coś się stało od jakiegoś czasu ze mną samym, z ludzkimi sercami. Zapomniano o Bogu jedynym, gorejącym krzewie, stróżu naszym. Patrzaj, ludzie teraz nieszczęśliwi, niepojęci jak kruk przy Eliaszu.
Na stronie internetowej Spółdzielni Mieszkaniowej Krzemionki można oglądać program lokalny naszej telewizji kablowej. Jest to możliwe dzięki zakładce znajdującej się na pierwszej stronie w grupie informacji o telewizji kablowej. Przypominamy, że adres strony spółdzielni to w w w kropka s m krzemionki kropka p l. Tym komunikatem żegnam się z Państwem i zapraszam do obejrzenia kolejnego wydania Kuriera Ostrowieckiego.